W poprzednim odcinku mieliście okazję zobaczyć Suzuki Vitarę, nową Suzuki Vitarę z trzydziestoletnią historią. Jak ona wygląda, jak jest komfort i tak dalej. Teraz w tym odcinku zapraszam Was na jazdę testową. Pojeździmy sobie nią trochę i zobaczymy, do czego to się nadaje. Off-roadzik będzie oczywiście, będzie też trochę jazdy po mieście, to raczej jest samochód miejski. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od sprawdzenia, jak wspomagające systemy w Vitarze sprawdzają się w takich, powiedzmy, trudniejszych sytuacjach. Jak widzicie, mam dużo śniegu, pogoda dopisała pod tym względem. Najpierw systemy są włączone i pojeżdżę sobie tutaj trochę, pokręcę kierownicą. Zobaczymy, jak one reagują na moje działania kierownicy. Po chwili możecie to poczuć, że jest bardzo dobrze. Nie są one jakby nadopiekuńcze, ale działają tak, że wystarczająco dobrze wspomagają kierowcę. Jest szansa, żeby samemu coś zainterweniować, nie wyręczają Was we wszystkim, ale też są na tyle bezpieczne, że nie pozwolą Wam wpaść w jakiś poślizg i, i doprowadzić do takiej bardzo niebezpiecznej sytuacji. Ja co prawda mam tutaj niewielką prędkość, ale z taką prędkością sprawdza się to bardzo dobrze. Zawieszenie jest fajne. Jest tutaj sporo wertepów, jest sporo dziur, a nie udało mi się zahaczyć podwoziem o nic. Mimo że ten prześwit jest trochę niższy niż w Kadjarze, to jednak te zastosowane tutaj zawieszenie daje radę i nie pozwala Wam przytrzeć spodem. Bardzo duży plus dla Vitary. No i świetna zabawa, jeżeli chodzi o taką możliwość wyjechania gdzieś poza tereny zabudowane, powiedzmy, czy zjechanie z asfaltu. To na plus jest to, że mamy hamulec ręczny zaciągany i możecie tutaj się pobawić i sobie go zaciągnąć, podciąć trochę i powchodzić bokami. Także tyle z systemów, działają bardzo dobrze. Teraz je wyłączę i zobaczymy, jak to będzie się jeździło z wyłączoną kontrolą trakcji. Trochę bardziej sportowo. Ok, wspomaganie wyłączone, także teraz powinno być, no i czuć to już, że koła się ślizgają, ale mimo tego, że się ślizgają, to on dzielnie prze naprzód. Także całkiem w porządku, ale trochę no ślizga się, ślizga się ten samochód bokiem, ale nie jest tak, żeby nie można było na nim zapanować. No i przede wszystkim wyłączacie ten system, jak chcecie się nim trochę pobawić, tak jak tutaj. Dobrze, że jest ten ręczny do zaciągnięcia i można sobie e, trochę poszaleć. Tutaj właśnie mam te wertepy, o których wspomniałem, i dużo e, jest tych dziur, a nie przytarłem podwoziem jeszcze ani razu. Także spokojnie on się buja na tych e, nierównościach, ale daje radę i nie przyhacza spodem. Całkiem w porządku. Trochę teraz wyjedziemy na szybszą ulicę i zobaczymy, jak będzie mógł sobie radzić. Jak widzicie, ja sobie tutaj kręcę tą kierownicą co chwila w jedną, w drugą stronę, żeby e, zobaczyć, jak mi się go uda podkręcić, podciąć trochę i wyprowadzić z równowagi witarkę, ale daje radę i bez tego systemu jest fajnie. No ale to wiadomo, mała prędkość, także nie będziemy tutaj szaleć. Zaraz sobie przejedziemy na czarne po asfalcie już tutaj posypanym. Włączę te systemy i ruszymy dalej drogą przez las do cywilizacji. Tam będzie można też trochę szybciej pojechać, bo tam nie ma ludzi. Zobaczymy, jak będzie sobie radził na tych ośnieżonych kocich łbach. A tutaj jest, jak widzicie, bardzo dobrze. Kręcę kierownicą na boki, ale ładnie on reaguje. Niezbyt nerwowo. Spokojnie można ten samochód wyprowadzić. Jest przyjemnie, zarówno z systemami, jak i bez. Ruszamy sobie z jazdą testową. Jesteśmy już w Jabłonnej. Miło mi Was gościć w moim samochodzie testowym Suzuki Vitara jeden cztery Mild Hybrid. Czym to się charakteryzuje? Ta hybryda jest uruchomiona tylko na początku, żeby ruszyć te pierwsze parę metrów i, i to wszystko. Później to się doładowuje i podczas ruszania korzystamy z tego silnika elektrycznego. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj działa ten system tempomat aktywny. Mamy sobie tutaj przyciski, a tutaj, jak widzicie, trzy odległości od poprzedzającego Was pojazdu. Ustawię sobie na tą największą. Mam już tutaj zapamiętaną prędkość osiemdziesiąt na godzinę, set. Teraz zrestartowałem tą prędkość do tej, którą mam obecnie. No i sobie jedziemy. I on powinien dostosować prędkość do tego samochodu, który jest przed nami. Zaraz to zobaczymy. No, jedziemy sobie tak, teraz czuć, że przyspieszył, a tutaj też się pojawia taki komunikat, że najechałem na linię. I to jest właśnie ten czujnik linii. Jak mogliście zauważyć, nic nie słychać. Teraz najadę na tą linię.
O, tylko czuję tutaj takie wibrowanie w kierownicy. To jest przyjemne, nie to co ten sygnał irytujący dźwiękowy w Kadjarze. Bardzo fajnie, podoba mi się to rozwiązanie. Teraz samochód przed nami, tak? My zwolniliśmy. Ja miałem zapiętą piątkę. Teraz już mam czerwone światło, więc sobie zatrzymam. Bardzo jest to wszystko intuicyjne, fajne rozwiązanie tutaj do środka. Czujnik linii włączony, wyłączony, bardzo szybko to działa. Jeszcze jedno jest pole puste. Ciekawy jestem, co tutaj można umiejscowić. E, tak, jeżeli chodzi o ten ekran dotykowy, dobrze jest to wbudowane, świetnie reaguje na dotyk. Bardzo mi się podoba e, regulacja głośności. Można przesuwać tym palcem, podgłaszać, przyciszać. Nie trzeba pukać w ten plus albo minus. Bardzo dobre rozwiązanie. E, wcześniej e, tego nie widziałem, tylko te dotykowe ekrany są irytujące, bo musicie wycelować, nie można sobie tego wymacać, a tutaj po prostu palec ciach i podgłoszone, przyciszone. Tak samo wyłączyć. Jak widać, jest nawigacja, łączymy się z telefonem. Eee, I jeszcze jest jedna fajna funkcja. Zaraz sobie znowu zrestartuję ten tempomat. Dobra, tempomat ustawiony, będzie mi trzymał odległość. Tutaj jeszcze to jest dziwnie zrobione, chociaż nie jest to zbyt uciążliwe, no jest tutaj naćkanych już tych przycisków, ale można było wykorzystać chociażby jeszcze jeden tutaj, bo tutaj mamy po lewej stronie trzy e, przyciski. Asystent głosowy.
Powiedz polecenie.
Multimedia.
Multimedia.
Odtwarzaj.
Brak utworów do obsługi głosowej.
Także możemy sobie tutaj pododawać różne rzeczy. Przycisk Home.
Rozpoznawanie głosu zakończone.
I wyłączamy to. Wracamy do nawigacji. Generalnie ten ekran mamy podzielony na cztery części. E, zaraz Wam tutaj wrócę do tego. Mamy audio, mamy telefon. Smartfona można połączyć przez kabel U S B. E, no to ten, tak jak to jest w Apple CarPlay czy Android Auto. Mój telefon się nie łączy, jest trochę starszy, więc tutaj to się nie wyświetli, nie pokażę Wam. Jest na środku taka gwiazdka z ulubionymi opcjami, można szybko coś przełączyć sobie. No i tak to wygląda. Samochód ładnie trzyma mi odległość między tym, co się dzieje przed nami. Jest tu funkcja czytania znaków. Eee, spalanie średnie oczywiście, no to to wszystko tutaj się Wam zmienia. Zegarek. Bardzo ładnie jest to zaprojektowane. Podoba mi się ten zegarek klasyczny, mimo tej całej elektroniki. Jak widać, hamuje. Działa dobrze, przyspiesza. O, teraz aż za mocno zahamował. No i zwolnił do takiej prędkości, że niestety wyłączył się tempomat, czyli poniżej czterdziestu kilometrów na godzinę. Okej, zobaczmy teraz, jak szybko rozpędzi się ten samochód od zera do setki. Włączam się do ruchu i gaz w podłogę. No ale ślisko. To niestety mi utrudnia miarodajny pomiar, ale uwaga, setka jest to.
Musimy to zrobić jeszcze raz. Zobaczymy teraz drugi pomiar, tak jak wcześniej. Wrzucimy sobie tylko tym razem trójkę i zobaczymy od tych osiemdziesięciu do stu dwudziestu. Gaz w podłogę. Start poszedł. I jedzie, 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 jedzie. sto dwadzieścia. Także tak on się zbiera. No, słyszycie już przy tych wyższych obrotach około czterech tysięcy jest dosyć głośno. Ale teraz mam wrzuconą szóstkę. Jadę sobie sto kilometrów na godzinę i mamy dwa tysiące obrotów równo. Trochę się rozpędzimy, powiedzmy do tych stu dwudziestu, zobaczymy czy sto dziesięć może, jak będzie roz... ten hałas. No jest już znacznie, znacznie głośno. O, teraz widzicie, e, rozpoznał mi znak, który tutaj był w okolicy. Także jest ten system, który rozpoznaje znaki. Spróbuję wam teraz znaleźć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o spalanie. Average Fuel Economy. E, chciałbym tutaj sobie ustawić coś innego, mianowicie chwilowe spalanie. No niestety jest to pokazane takim słupkiem zielonym, więc nie wiadomo, jak to wygląda. Wiemy, jest mniej więcej poniżej dziesięciu, e, znacznie poniżej dziesięciu, no powiedzmy około pięciu bardziej, sześciu litrów. Piątkę wrzucimy, jest siedemdziesiąt na godzinę, stabilna prędkość, jest poniżej dwóch tysięcy obrotów, no to mamy powiedzmy około tych pięciu litrów. Dobrze, mamy dziewięćdziesiąt, jest, wrzućmy szóstkę i zobaczymy teraz. No tak samo, około pięciu litrów. Jest tutaj jeden jeszcze fajny czujnik z tyłu. Mianowicie jak jesteście zaparkowani tak jak ja teraz i chcecie się cofnąć, ja dałem sobie kierunek i jak z tamtej strony ktoś będzie jechał, to tutaj mi wyskakuje taki komunikat falki, że uwaga, coś z tamtej strony jedzie. Mam teraz coś jedzie, mam nadzieję, że... Ale za wolno i za daleko. No nic, musicie mi uwierzyć na słowo. Jest taki czujnik, prawa, lewa strona, jak chcecie wycofać, to wam podpowiada, że coś tam może jechać z tamtej strony. I tyle wam chciałem powiedzieć w tym momencie. Natomiast dalej, jak sobie jedziemy, to jeszcze a propos wygody i wnętrza. No fajnie, że zarówno pasażer, jak i kierowca mają fotele regulowane góra-dół. To nie we wszystkich samochodach się trafia, tutaj akurat jest. No i te pasy bezpieczeństwa można sobie podnieść, opuścić. E, także tak to wygląda. Nawigacja jest, jedziemy sobie do Modlina. E, zaraz będziemy podsumowywać tą recenzję. Jeździ się bardzo wygodnie. Naprawdę jest przyjemny ten samochodzik i w terenie, jak mogliście zobaczyć, mam nadzieję, że było to widać, sprawuje się lepiej. E, powiedziałbym, że lepiej niż Kadjar, mimo że tamten miał prześwit trochę wyższy.
To bardzo dobrze mi się nim jeździło w terenie. A, wiem co zapomniałem, o tym silniku miałem powiedzieć. Ten silnik, jak tutaj mam nadzieję widzicie, elektryczny, wspomaga ten silnik spalinowy o pięćdziesiąt newtonów. I jeżeli chodzi o przyspieszenie, ruszanie, to jest tutaj to zobrazowane, jak sobie tym przyciskiem pykniecie, będziecie widzieć, że o, silnik elektryczny pomógł spalinowemu. <laughs> Tak to wygląda, że te pięćdziesiąt newtonów jest używanych do przyspieszania. I jeszcze jest coś takiego, jak macie bieg jałowy, wrzucacie sobie luz i on wtedy odłącza ten silnik spalinowy, jest tylko elektryczny wykorzystywany, żeby zmniejszyć spalanie i zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych C O dwa, tak? E, także tak to jest. O, teraz właśnie widać, że był ładowany silnik elektryczny, a jak ja teraz sobie spokojnie jadę na dwójeczce, no bo nie mam za bardzo, jak widać, <laughs> gdzie się tam rozpędzić, ale jakby się wdepnęli porządnie, o, to od razu się pojawia, że elektryczny pyk pomógł przyspieszyć trochę szybciej temu spalinowemu. I dlatego, mimo że mamy jeden cztery, to całkiem nieźle on się zbiera i jest naprawdę w porządku. <laughs> Szczególnie porównując do e, testowanego Kadjara, który no zamulał mocno, ale tam był jeden dwa. A drugi test, który jeszcze przed nami, to Toyota Corolla. To jest po prostu totalna porażka. Nie wiem, jak można było zrobić taki samochód e, z tym konkretnym silnikiem. No, na temat innych się nie wypowiem, ale no, tamten e, samochód wymaga ogromnych e, pokładów cierpliwości. Przyszedł czas na podsumowanie Suzuki Vitary. Samochód o ogromnej historii, to jest trzydzieści ponad lat na rynku. Najnowsza wersja, mam nadzieję, miałem okazję pokazać Wam, jak sprawuje się, jeżeli chodzi o jazdę, zarówno i w terenie, i na drodze. Jeździło mi się bardzo dobrze, przez te parę dni miałem okazję dokładnie zapoznać się z tym, co oferuje ten samochód. I oferuje ponadprzeciętnie wiele. No nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze sobie radził w terenie, mimo że napęd tylko na przód. Strach pomyśleć, co by się działo, gdyby dostał wersję do testów cztery na cztery. Jakościowo wykonanie jest jak najbardziej na plus. Nie ma tutaj za dużo miejsca, ale to nie jest samochód taki, który miałby mieć nie wiadomo ile tego miejsca. To nie jest samochód rodzinny, duży kombi, gdzie zapakujecie pięcioosobową rodzinę i będziecie mieli miejsca pod dostatkiem. To jest samochód raczej dwa plus jeden dla singli czy dla pary. Świetnie sobie poradzi w mieście, nie jest za duży, także nie będzie kłopotów z parkowaniem. No i dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie, jak podobał Wam się ten test. No i oczywiście prawie że najważniejsze, łapka w górę, żeby zasięg się rozszerzał naszych recenzji. No i koniecznie nie zapomnijcie o subskrypcji. Dzięki, trzymajcie się, cześć. Twierdza Modlin, Suzuki Vitara. Żegnam się z Wami, ja jestem Przemek, a to kanał Autobaza.